Kolejny AromaCzat przed nami. Ja przyszłam dzisiaj do Was z moim popołudniowym baby cappuccino. <laughs> No to zaczynamy. Tym razem będę mówić o emocjach. Powiem też, które olejki eteryczne składają się na mieszankę od rzeczy załatwionych. Zapraszam. Cześć, nazywam się Gosia Jasińska, jestem doTERRA Wellness Advocate, to znaczy, że zajmuję się edukacją na temat tego, jak olejki eteryczne działają, jak wpływają na moje ciało fizyczne, jak również eteryczne. I dzisiaj właśnie chciałam powiedzieć coś więcej na temat stosowania olejków eterycznych na emocje. Olejki eteryczne, znane od wieków, faktycznie były stosowane w przeróżniastych praktykach po to, żeby zadziałać lepiej na nasze ciało eteryczne. Wiemy, że lawenda uspokaja, kadzidłowiec balansuje. A cóż na przykład mogą zrobić dla nas cytrusy? Moim niedawnym odkryciem było to, jak fantastycznie na nasze emocje działa cytryna. Wyobraźcie sobie, jak rośnie i dojrzewa cytryna. Skąpane w słońcu, w gorącym klimacie, na krzakach dojrzewają cytryny. Ile one muszą się nałapać tych promieni słonecznych, których nam czasami brakuje. Nie dziwne więc, że gdy bierzemy do ręki olejek eteryczny, cytrusowy i wąchamy go, uśmiech od razu pojawia się nam na buzi. Ostatnio zaczęłam zgłębiać temat, które olejki eteryczne stosować na jakie emocje. I w tym pomaga mi książka, którą nabyłam, Essential Emotions. To jest wydawnictwo, które jest dostępne tylko w języku angielskim. Nie ma niestety go po polsku. Jeśli ktoś oczekiwałby, że mamy po polsku takie wydawnictwo, to niestety się zawiedzie, bo nie ma pozycji, która byłaby równie dobrze opracowana jak ta. Ale ponieważ ja tą książkę mam, będę chciała się z Wami podzielić informacjami, które są w niej zawarte. Otworzę sobie tutaj kartę poświęconą olejku cytrynowemu i powiem Wam, na co zastosować cytrynę. Najpierw mamy opis tego, jak olejek eteryczny z cytryny działa, a później mamy wypisane te emocje, z którymi chcemy pracować. I na przykład cytryna będzie wspomagała nas, jeśli chcemy współpracować z tymi niewspierającymi nas emocjami, takimi jak zakłopotanie, niemożność skupienia się, zmęczenie psychiczne, brak radości i energii, problemy z uczeniem się, poczucie winy i brak zaangażowania. A jeśli na przykład chcemy więcej koncentracji, być naenergetyzowani, mieć jasność umysłu, być pobudzeni, racjonalni i zadowoleni, to wtedy też właśnie powinniśmy stosować cytrynę. A jak? To też również mamy tutaj wyjaśnione. Po pierwsze aromatycznie. Najprostsze byłoby włączenie olejku cytrynowego w dyfuzorze. A jeśli go nie mamy, żaden kłopot. Bierzemy buteleczkę olejku, odkręcamy i przynajmniej 30 sekund wdychamy zapach cytryny. Dlaczego 30 sekund? Bo tyle mniej więcej trwa aktywacja w naszym mózgu tego, co aromatycznie chcemy mu przekazać. Pamiętajcie, żeby później buteleczkę bardzo dobrze zakręcić, bo oczywiście olejki eteryczne jako substancje lotne wyparowują i nie chcemy, żeby te wszystkie dobroczynne, terapeutyczne właściwości olejku wyparowały. Możemy również jedną kroplę cytryny na oleju bazowym wsmarować w nadgarstki. I trzecią formą jest oczywiście doustnie. Ja zaczynałam dzień wielokrotnie od picia ciepłej wody z olejkiem eterycznym z cytryny. Jedna kropla na taką bardzo dużą szklankę, albo nawet powiedziałabym na litr. A ta książka sugeruje, myślę, że dosyć hardkorowe rozwiązanie, że można wziąć nawet jedną kroplę olejku cytrynowego pod język. Pamiętajcie o zachowaniu środków ostrożności. Nigdy nie stosujemy olejków eterycznych do wewnątrz oczu, uszu ani nosa. Jest to bardzo istotne, żeby też olejki eteryczne przechowywać z dala od dzieci. Obiecałam Wam, że powiem również słowo o tej mieszance od rzeczy załatwionych. A ta mieszanka zawiera inny cytrus. Jest to dzika pomarańcza. I tak też tutaj właśnie, stosując dziką pomarańczę w połączeniu z olejkiem eterycznym miętowym, czyli peppermint, mamy mieszankę od rzeczy załatwionych. Polecam ją serdecznie. Co ciekawe również jeszcze, co wyczytałam w tej książce, że dziką pomarańczę zaleca się stosować, jeśli chcemy pracować z obfitością. Wiem, że wiele osób pracuje z obfitością. Tak więc polecam Wam zastosowanie dzikiej pomarańczy. No to jak? Widzimy się w kolejnym Aromaczacie? Do zobaczenia. Cześć!